W międzyczasie jeszcze teraz e, robimy interwały olejowe, zmieniamy olej. E, przyszedł, przyjechał kurier, więc e, mamy tutaj Turdusa piętnaście W czterdzieści. Dawniej lałem mm, tego lotoskiego, ale podobno już go nie idzie dostać, bo obdzwoniłem, ale drogo. Gdzieś jeszcze pojedyncze piątki dorwę, bo Lotosa kupił Orlen i teraz Orlen. Po komentarzach ludzie twierdzą, że jest nieco gorzej. Ale kurczę, no nie wiem, czy Vladi będzie w stanie w ogóle wyczuć różnicę. Ciężko mi powiedzieć. Mniejsza z tym. Tu już mamy olej spuszczony, w tym też. Tu już pompa wtryskowa jest zaspokojona. Tu właśnie się nam przelewa. E, o, ja sobie może zmienię rączkę, wiecie co, czekajcie. O. Tu się już nam powoli zmienia e, oleik. Zalany tutaj do pompy jest też nowy. Ten interwał... No bo książki piszą, że co chyba tam, nie wiem, piętnaście motogodzin w tych pompach, jak są po regeneracji, tak mi pan pompiarz powiedział. Ja mówię, człowieku, piętnaście motogodzin to zrobiliśmy przy uprawie i siewie. Ale nie o tym. No nie, no aż piętnaście to nie, ale... Ale jest zrobione. Tylko nie urwać tej śrubki. Pamiętajcie, to jest bardzo istotne, żeby nie urwać śrubki. Dobra. I zakręcamy jeszcze górną. Ten silnik zaraz jeszcze będę domywał, bo tutaj o-ring jest puszczony i dlatego to jest tak schlapane. Wymienimy ten o-ring. Ale to już za chwileczkę, bo na razie, bo na razie to sobie dokręcimy. Co jeszcze chciałem pokazać? Obstawiam, że ten wyciek tutaj to będzie spod uszczelki klawiatury, bo to jest taki czarny, oleisty sprzęt. Wątpię, że wtrysk tak dał. Poszukam, może mam taką uszczelkę. I kurczę, yy, wyciek z siłownika też będziemy musieli zrobić. Dobra, ja sobie tutaj mm, poskręcam to wszystko, trochę pomyję i jak będę otwierał filtry olejowe, to wam pokażę, co tam w środku znalazłem. A w tym to już w ogóle jest bajka, praktycznie na zero. I zobaczcie też, jaka jest różnica e, w samym kolorze tego. Tu mamy praktycznie idealnie metalową puszeczkę. Tam mieliśmy całą czarną, nie? Czyli jednak e, no, ma to wpływ, że ten powiedzmy dłużej pracuje na lepszej klasie oleju. Przez co jest czystszy i jest świetny. Aczkolwiek ciśnienie miał lepsze na superolu, wiadomo, nie? Ale ogólnie jest spoczko. Oleje pozmieniane, wszystkie płyny ustrojowe dotankowane, poziomy można przy was jeszcze raz sprawdzić. O, lepiej sprawdzać dwa razy. O, proszę bardzo, idealnie. Złocisty kolor pod literkę W. I teraz, jak już mamy full, to mam tu taki specyfik. jeden na pięć litrów oleju, więc proponowałbym, żeby go po prostu... O, trzeba go ścisnąć tutaj. Okej.
No czekaj, ta pany i panewy. No cóż, no. Pachnie tak jakoś. No to na zdrowie. Vladi Boy, na zdrowie. O, moment, bo mam telefon. Nie mamy tu mokrego sprzęgła, więc na zdrowie. Na zdrowie, stary. sto lat w jednej firmie. Z jednym gospodarzem. Nie, albo inaczej, chłopaki. sto lat w jednym kombinacie. <laughs> Dobra. Kurczę, powiem wam, że jest szaróweczka, ale tak. Tu poprawiłem tę pastę. Wyciek, mam nadzieję, że już definitywnie jest rozwiązany i, i spokój. Ceratek, olej wleciał, plus tutaj wymiana o-ringów. Latała mi ta cała rączka, więc dałem trzy miedziaki jako taki dystans, żeby w jednej płaszczyźnie wyciągnąć ją, żeby nie latała przód tył. To myślę, że to dzięki temu przestanie uszkadzać to o-ring i już nie będzie wycieków, bo widzicie, jak jest tu zdrazgane na czarno. Ja to muszę jeszcze jakiś lepszy środek kupić, żeby to domyć, bo poekstrakcyjny jest tak. To tutaj mamy tyle. I teraz tutaj, wiecie co? Patrzcie. Życie zaczyna się układać. Mam uszczelki pod klawiaturę, także odkręcam to i zmieniamy ją na szybkości. Was tutaj bombsy na głowę. Benz. Pamiętacie, jaki tam jest klucz? Coś chyba około dwadzieścia cztery, nie? Co o tym? Czy dwadzieścia siedem? Bo ja już nie pamiętam. dwadzieścia... dwadzieścia dwa nawet. God damn it! No, troszeczkę się tutaj robi nam rozgardiaż. Ale kurczę, przed zachodem słońca chciałbym już skończyć bynajmniej taki podstawowy serwis chrupków. Opla. Co tu znajdziemy? Nie mam zielonego pojęcia, co tu znajdziemy. Na pewno... O dobra, przynajmniej na pewno nie ma żadnej urwanej szpilki. Bo obie postawiły opór. Dobrze. Dobra. Pika? Pika kamerka, pięknie.
No i tak widzicie? Jest tu takie. No patrzcie, no nie mówcie mi, że to tędy się nie le. No tędy się musi to lać. Nie ma opcji, że nie. Mm, śrubokręt. Śrubobobobokręt. I wymienimy tę uszczeleczkę, tylko zanim ją ruszymy. Tu pasuje, tu pasuje. Kurde, no jest szansa, że spasuje. Kurczę, muszę chyba do mamy skoczyć po ręcznik papierowy, żeby tu go podkleić. Damn it! God damn it! No chodź, no chodź, nie rób scen, nie rób scen. Okej. O, jeszcze pękła, także to już jest podróż w jedną stronę. Już nie wrócimy życia tej uszczelki. Ty, chusteczkę mam higieniczną, kurczę, no tyle jeszcze jedna została, dobra. Chusteczką też opierdzielimy to ładnie. Bo to wiadomo, żeby to ładnie spasować, to musi być wszystko suchuteńkie, nie? O. Tu jest. Nie no, no. Raczej zaworów nie będziemy teraz regulować, bo wszystko jest chyba okej, nie? Jeździ, pali, moc ma, nie kopci, nie dymi, nie klekota. Więc jest chyba okej. Troszkę jeszcze tu jest brudny. Takie właśnie są pozostałości po Superolu. Tak mi się wydaje. Piszcie tam w komentarzach, bo to zawsze pamiętam było gówno burza, jak ktoś zalewał Superol do ciągników. A ja jako, jako dziecko, jak dziadek mówił, że lejemy nowy olej i patrzę Superol C C, myślę sobie, klasa. Tak ma być. Ale wiecie co? No właśnie nie. <laughs> Nie tak ma być. Tutaj zimno, ciemno, dzisiaj ma w ogóle padać. Dlatego była taka wariacka akcja, żeby to posiać. Przez to urlopy i te sprawy wleciały. Okej. Wszystko ładnie, wszystko pięknie. Ewidentnie to się tędy sączyło na wtrysk. Dokładnie tędy. Chociaż ta uszczelka według mnie to pasuje jak pięć do nosa, ale okej.
Żeby ona mi kurwa na sprężynach nie siadła od zaworów. Bo ją wywinie w pizdu i się skończy. Kurwa, te nowe części. Przepraszam, już sobie przeklnąłem, ale te nowe części to jest po prostu skandalinio. Przecież to kurczę chyba nie siadło. Można sobie porównać do starej, nie? Eee, tak, tak. Bo ona ma być prawie o tutaj, ma prawie na wtrysk nachodzić. A nie, że jak ja ją puszczę, to ona się schowa. Czekajcie, ponaciągam ją dobrze. Ona mi się tu dobrze ułożyła, bo kurczę, bo się zeźle. Zaraz się okaże, że będzie się lało jeszcze gorzej jak, przed chwi-, jak, jak bez tej uszczelki nowej. Może tam kurde tyłem siądzie. Miałem ten mały śrubokręt. O ten. Nie, ale nie krzyżak, tylko płaski. Ten. I ja troszeczkę, wiecie, podciągnę, nie? Bo kurczę, widzę, że już jej coś, kurczę, nie podoba. No pewnie, że ona się mi nie podoba, bo nie siedzi tak jak powinna. Aczkolwiek tu jest... Se możesz. Pewnie, że widzę diametralne różnice. Boże mój, jak to nie pasuje. O Boże. Aż mi się przypomniał Majster sześćdziesiąt dziewięć, jak tego Zetora robili. Ta uszczelka pod głowicę, co kupili nową, to dosłownie z pół centa wystawała z tej strony bloku, a z tej strony bloku i brakowało pół centa. I po prostu sobie wtedy myślę, god damn it. A tak samo w świecie samochodów, jak ja czasami zakładam jakieś części, to po prostu Ziomeczek robił e, sprzęgło w, w masterze i wysprzęglik z luka rąbnął dosłownie po dwóch dniach. Ja mówię, proszę, proszę i dziękuję. Proszę i dziękuję. Tragedia, nie? No raczej, że tragedia. Jeszcze aluminiowe te głowice zrobili, te pokrywy, nie? O. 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 O, dobra. Właśnie też nie można ich dokręcić na mocno, bo pękną i jeszcze większy ząg, nie? Myślę, że co? Że możemy odpalać powoli chrupki i będziemy patrzeć, co się dzieje. Zacznijmy od tego Gagarina, zobaczymy, co on nam powie. Jak na tym Cerateku będzie palić. To to będzie do wyrzutu, bo one są tak przewalone już olejem, że hej. Dobra. El Prondo i próba. Gładko chodzi, nie? sześć, cztery, cztery. Pamiętać o interwale olejowym. Chociaż on i tak jak ma puścić, to puści jak będzie miał z pięćdziesiąt stopni. Czy coś takiego, nie? No ale dobra. Dajmy mu szansę, nie?
cztery tysiące sto dziewięć. Pamiętać, pamiętać. Ej, ale z roboty przy tych chrupkach, nie? Uff, dobra, niech se pochodzą chwilę. A ja jak skończę, to chcę dać jeszcze, wiecie co, jakiś zastrzał stąd. Albo stąd dotąd. O takie wstawki porobić, żeby on tak się już nie bujał, nie? Bo mi się buja się. Trochę za bardzo się buja. O! Czekajcie. No już widzę, że tu zaczyna cieknąć. Może jeszcze dociągnę, nie?
Eee, co myślicie, że się ta uszczelka z pokrywą znajdą? Że one się odnajdą? Jak myślicie? No może się odnajdą, nie wiem, zobaczymy. Dobra, dajcie chwilkę. Jadę odwieźć chrupki do garażu i zajmiemy się tutaj tymi zastrzałami, nie? Ty, albo nie, jeszcze zobaczę, czy mam o-ring. I wymieniłbym o-ring w tej pompce ręcznej, bo to się ze szmuli leje, to matko moja.
No i tak na samo zakończenie dnia, moi drodzy, spawałem tutaj takie poprzeczki z tej i tej strony i poprawiłem tu z przodu spaw, żeby ten siewnik nie był już taki wyluzowany. No bo znając życie, na pewno nie będzie jakiegoś nowego w najbliższym czasie. Mm, a jednak trzeba będzie posiać pszenicę i pewnie owiec zimowy w tym roku, bo taki jest plan. Co do, co do Vlada, no, no nie udało się. Niestety nowa mm, uszczelka nie znalazła się ze starą pokrywą, nie odnalazły się nasze misie pysie. I tyle po prostu. Zamówię nową. Przy okazji zamówię też zestaw y, tam uszczelniający do, do rozdzielacza, bo tam też widzieliście albo nie widzieliście, a jak nie, to sobie cofnijcie i będziecie widzieć. Tam też mi cieknie, ale tylko tutaj z przodu, gdzie te gajgi są, nie? Tam te uszczelki, one od, wiecie, ruchów góra dół, góra dół się zużywają. Niektórzy przekładają potem jeszcze z kipra do, z tej dźwigni obok z kipru do podnośnika. No ale no prośba, nie? No już robimy wszystko ładnie i tam też obsadzimy na paści uszczelniającej. Jak nowa uszczelka nie pomoże, to ustawimy te pokrywy na paści uszczelniającej, bo mnie aż gotuje po prostu. Ja nienawidzę, jak zakładasz jakąś nową część i ona nie pasuje. No ludzie, do czego to doszło, nie? Dobrze, to ja sobie gościa jeszcze odwracam, wjeżdżam Toyotą mamy i będę wracał do domku. Także trzymajcie się, dzięki i hej!